Dzień dobry. Wojna PiSu z Konfederacją weszła w kolejną fazę i rzeczywiście się zaostrza. Ale przestrzegam Was przed takim oto myśleniem, że nie dojdzie do koalicji Konfederacji z PiS-em. Moim zdaniem, niezależnie od tego, że dzisiaj atakują się wzajemnie, to taka koalicja powstanie, jeśli rzeczywiście PiS z Konfederacją będą mieli większość. Wiem, że nie można wykluczać tego, iż na przykład Koalicja Obywatelska zacznie rozmawiać z Konfederacją, ale muszę przyznać, że nie za bardzo wierzę w taki układ polityczny. Wyborcy Konfederacji w dużej mierze są przeciwko Koalicji Obywatelskiej i nie sądzę, aby Sławomir Mentzen i Krzysztof Bosak, liderzy Konfederacji, zdecydowali się na taki ruch, a w szczególności Krzysztof Bosak. Ale póki co wojna trwa. Dlaczego? Dlatego, że Jarosław Kaczyński wierzy, iż będzie mógł rządzić bez Konfederacji i że Prawo i Sprawiedliwość jest w stanie Konfederatom odebrać poparcie. Stąd wyścig na bardziej antyukraińskie wystąpienia, ponieważ PiSowi wydaje się, że jest w stanie przeciągnąć na swoją stronę dużą część antyukraińskiego elektoratu. No i tak PiS zaczął także promować taką poprawkę, która zakazywała szerzenia czy też promowania ideologii banderyzmu. Generalnie rzecz biorąc, politycy prawicy w szczególności specjalizują się w tym, żeby kreować sztuczne problemy, a następnie bohatersko je zwalczać. Do przykładów tych problemów, które oni kreują, a one w dużej mierze nie odgrywają żadnego znaczenia, ta lista jest naprawdę duża. Weźmy chociaż tych migrantów, których rzekomo Niemcy masowo nam odsyłają, a Robert Bąkiewicz miał na granicy jeździć i bronić naszych polskich granic. Jak wiadomo, pozostawili ci kolesie tylko śmiecie po sobie i już naszych granic niemieckich nie bronią, bo po prostu przestał ten temat grzać i już im się odechciało. Drugim problemem, który został sztucznie wykreowany przez polską prawicę, aczkolwiek tutaj z powodu lęków przed migrantami w dużej mierze i koalicja rządząca temu uległa, to jest pakt migracyjny, który rzekomo jest dla nas niezwykle szkodliwy. Zawsze powtarzam, że to jest totalna bzdura. Pewnie nie będziemy musieli nikogo przyjmować w ramach relokacji, a nawet jak przyjmiemy, to dwa tysiące osób w rzeczywistości nie robią żadnej różnicy. Przypomnę Wam, że PiS, Mariusz Kamiński nawoływał do przyjęcia stu tysięcy Czeczeńców, przecież państwa muzułmańskiego, uchodźców i nic z tego specjalnie nie wynikało. Polska dzisiaj nie jest w żaden sposób zagrożona zalewem imigrantów. Tyle tylko oczywiście, że musimy bronić granicy polsko-białoruskiej. Więc akurat nie pakt jest migracyjnym problemem, tylko większym problemem jest granica polsko-białoruska. No ale ci, którzy chcą prowadzić taką kampanię antyeuropejską, zrobili z tego paktu jakiś taki problem, który w rzeczywistości nie istnieje. Następnym problemem, który nie istnieje, jest właśnie rzeczony banderyzm. Otóż żaden <laughs> banderyzm nam nie, nie zagraża. E, oczywiście mamy swoją pamięć historyczną, ale i przeszłość, nie wolno o niej zapominać. Natomiast przeszłość nie może zniszczyć czy podkopywać naszych interesów dotyczących przyszłości Polski. A w naszym interesie jest, żeby Ukraina stawiała skuteczny opór Rosji. To jest fundamentalny interes Polski. Reszta odgrywa o wiele mniejsze znaczenie. Banderyzm żaden nam nie szkodzi. Nikt tutaj nie lata i nie propaguje banderyzmu. To jest totalny absurd. Natomiast mamy do czynienia z sytuacją, kiedy pewne nastroje antyukraińskie wzrosły, w związku z tym PiS z Konfederacją się przerzucają zarzutami, kto jest bardziej antyukraiński. No i oczywiście pojawiła się poprawka dotycząca tego zwalczania banderyzmu i akurat Sławomir Mentzen zagłosował przeciwko niej. W związku z tym PiS się rzucił na Mentzena, że proszę, gadał, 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 a tu nie chce zwalczać banderyzmu. Więc powtarzam jeszcze raz, to jest kompletnie fikcyjny, wykreowany problem. Naprawdę mamy o wiele więcej poważnych problemów różnego rodzaju, na przykład drony z Rosji, to jest poważny problem, a nie banderyzm na miłość boską. Ale okej, oni będą teraz się nawalać w sprawie banderyzmu. No to posłuchajmy, co tam Sławomir Mentzen odpowiedział PiSowi w tej sprawie. Od wczoraj posłowie i komentatorzy związani z PiS próbują mi wmówić, że popieram banderyzm, bo zagłosowałem przeciwko ich poprawce do ustawy o wspieraniu Ukrainy, która ograniczała wolność słowa o promowanie banderyzmu. Wiele już widziałem, ale tym razem pisowska bezczelność mnie znowu zaskoczyła. Mieliście osiem lat na przeprowadzenie tych zmian w prawie, nie zrobiliście tego. Tu akurat się z Mentzenem y, zgadzam. Gdyby PiS chciał tak zwalczać banderyzm, przez osiem lat rządził, miał swojego prezydenta, jak najbardziej mogli to przeprowadzić. To oczywiście było bez sensu i dobrze, że PiS tego nie przeprowadzał, ale Ale jeśli chodzi o generalne myślenie na ten temat, to, to, to tak, Mentzen oczywiście tutaj dość tak skutecznie uderzył w PiS. No i dobra, co dalej pisze Sławomir Mentzen na Platformie X? O Banderze przypomnieliście sobie dopiero teraz, gdy już znaleźliście się w opozycji. Wcześniej twierdziliście, że jesteście sługami narodu ukraińskiego. I tu znów wielka przesada Mentzena, tak? Jak rozumiem, ktoś użył takiego sformułowania, natomiast nikt siebie nie postrzega jako sługę na, narodu ukraińskiego. To jest totalna bzdura. Popieramy Ukrainę, pomagamy jej, ponieważ jest to w naszym żywotnym interesie. Nie jesteśmy tutaj specjalnie altruistyczni, w każdym razie na tym etapie, bo to jest po prostu zwyczajnie nasz interes. Altruistyczni byliśmy rzeczywiście, i to przyznaję na samym początku, agresji Rosji na Ukrainę, bo rzeczywiście ta wspaniała mobilizacja polskiego społeczeństwa, wszystkich struktur była niezwykła. Ale odkładam to na bok i czytam dalej, co pisze Mentzen. No i tak, dalej o PiSie. Tolerowaliście to, że Ukraina dalej czci Banderę. Nie zwracaliście im na to uwagi. Nazywaliście czcicieli Bandery swoimi przyjaciółmi. Prawdę powiedziawszy, polscy politycy zawsze zwracali na to uwagę i akcentowali swoją pamięć historyczną i krzywdy ofiar rzezi wołyńskiej, więc to jest akurat nieprawda. Te sprawy były stawiane na forum tych relacji polsko-ukraińskich, tylko oczywiście no nie było to w takiej formie ostrej, jakby Konfederacja chciała. No dobra. Nie zrobiliście nic, dalej pisze Mentzen, żeby zmusić Ukrainę do zmiany postępowania. Chcieliście, żeby razem z Banderą Ukraina weszła do U E i NATO. No błagam, z Banderą Ukraina wchodzi. Nie no, nie żartujcie, naprawdę. Um, a teraz już w opozycji zebrało wam się na odwagę i jeszcze <laughs> zarzucacie mi, że jestem przyjacielem banderyzmu. No i tutaj następuje Mentzen, wymienia swoje zasługi, jego moim zdaniem totalnie idiotyczną podróż do Lwowa, gdzie tam poobrażał kogo się dało, bez sensu. Dobra, zostawmy to. I potem pisze tak. A dlaczego zagłosowałem przeciwko tej poprawce o banderyzmie? Bo od lat wielokrotnie powtarzałem, że jestem za pełną wolnością słowa w stylu amerykańskim. Chciałbym, żeby każdy mógł głosić najbardziej absurdalne nawet opinie, z którymi w życiu bym się nie zgodził. Byłbym hipokrytą, gdybym zagłosował wbrew swoim poglądom i deklaracjom. Yy, najśmieszniejsze jest to, że tu nie ma żadnego zagrożenia w Polsce yy, propagowaniem banderyzmu. To jest, powiedziałam wam jeszcze raz, to jest kompletnie wydumany problem. To, że ktoś kiedyś jakiś transparent powiesił, naprawdę jest jakimś incydentem, moim zdaniem, który, w którym nikt tu specjalnie nie żyje, tylko jest to podsycane między PiSem a Konfederacją, który, którzy próbują walczyć o podobny elektorat.
I to się w gruncie rzeczy do tego sprowadza. No ale oczywiście to hasło do ataku na Konfederację dał Jarosław Kaczyński, który, no tak jak mówiliśmy o tym wielokrotnie, chce rządzić sam i uważa, że PiS jest w stanie zabrać Konfederacji elektorat i zdobyć taką większość, żeby po wyborach w dwa tysiące dwudziestym siódmym roku rządzić samodzielnie. Jarosław Kaczyński właśnie znowu uderzył w Mentzena. Stwierdził, że wiązanie PiSu z Nadzieją, której szefem jest lider Konfederacji, jest kompletnym nieporozumieniem. No oczywiście. Przy czym, jak widzicie, tutaj cały czas trwa ta próba podzielenia Konfederacji, bo Jarosław Kaczyński chciałby przyciągnąć Krzysztofa Bosaka z Ruchu Narodowego na swoją stronę, a Mentzena się pozbyć. Tyle tylko, że w gruncie rzeczy no to Mentzen przyciąga więcej ludzi. Mentzen zdobył lepszy wynik w wyborach prezydenckich niż Krzysztof Bosak. No i tutaj dla PiSu jest to pewien problem. I teraz tak. Kaczyński w związku z tym, że mm, Mentzen się wypowiada co i, co i rusz na jakieś tematy, stwierdził, co następuje. Mamy tutaj do czynienia z formacją społecznie darwinistyczną. Przecież te propozycje, które oni składają, to jest czysty darwinizm społeczny. Pogląd i błędny, i anachroniczny, i taki, który doprowadzi kiedyś do potwornych nieszczęść, w tym śmierci milionów w Irlandii. <laughs> No, muszę powiedzieć, że następny postanowił pójść w przesadę, bo już zapowiadanie, że tu będą umierały miliony jak w Irlandii, wydaje mi się dosyć no, tragikomiczne. My jesteśmy partią Solidarności Społecznej, Wspólnoty Narodowej, a oni jakby przeprowadzili swój program, to polskie społeczeństwo i polskie państwo wyleciałoby w powietrze. Prywatyzacja oświaty, prywatyzacja służby zdrowia, prywatyzacja lasów, bo o tym też wspominają, prywatyzacja wszystkiego i ogromna część Polaków w sytuacji kompletnie beznadziejnej, niemożliwości normalnego życia, mówił Kaczyński. To są fakty, takie, które kiedyś były w Polsce powszechnie znane z wypowiedzi pana Korwina-Mikkego. No ale nikt tego nie traktował poważnie. Radziłbym, żeby niezależnie od dobrego wyniku pana Mentzena w wyborach prezydenckich wrócić do traktowania tego w sposób właściwy. To znaczy na poważnie się tego traktować nie da. Jeśli chodzi o y, stanowisko Kaczyńskiego i jego krytykę Mentzena, to oczywiście poglądy Mentzena w wielu sprawach są skrajne. Jeśli chodzi o prywatyzację służby, służby zdrowia, prywatyzację oświaty, właściwie likwidacja prawie że wszystkich podatków, nie wiadomo kto by utrzymywał drogi, szkoły i tak dalej. Więc oczywiście w tym, co Jarosław Kaczyński mówi, jest odrobina prawdy. No, takie poglądy właśnie prezentują co po niektórzy politycy Konfederacji. Natomiast tutaj jakby ta wojna toczy się także dlatego, że Jarosław Kaczyński trochę się wystraszył jednej rzeczy. Otóż mieliśmy kryzys związany z inwazją rosyjskich dronów na terytorium Polski i wówczas nastąpiła konsolidacja, to znaczy współdziałanie ośrodka prezydenckiego z rządowym. Spory zostały odłożone na bok i akurat to Kaczyńskiego tak za bardzo nie cieszy. To znaczy ja oczywiście nie uważam, że Kaczyński chciałby koniecznie, aby ośrodek prezydencki w sytuacji zagrożenia pożarł się z rządem. Ja tego nie twierdzę. Natomiast Kaczyński twierdzi, że tak za długo tej współpracy to nie może być, jeżeli zagrożenie minęło, dlatego że tego rodzaju współpraca niszczy plan Kaczyńskiego polegający na głębokiej polaryzacji. A trudno się buduje głęboką polaryzację, kiedy nagle dwa ośrodki władzy, które jednak pochodzą z różnych, są związane z różnymi obozami politycznymi, współpracują, no to siłą rzeczy oczywiście budowanie tych podziałów nie jest takie proste. Poza tym nagle Kaczyński stał się osobą nieistotną, ponieważ nikt się specjalnie nie interesował tym, co on ma do powiedzenia właśnie w tej sytuacji zagrożenia. Uwaga opinii publicznej koncentrowała się przede wszystkim na prezydencie Nawrockim, jego ludziach, na rządzie, na Ministerstwie Obrony, Obrony Narodowej i na M S Z-cie. No to mógł Jarosław Kaczyński odczuć boleśnie, choć pewnie nie dawał tego po sobie poznać. Ale w związku z tym, że ten plan Kaczyńskiego głębokiej polaryzacji się trochę wali, trzeba, uznał Kaczyński, uderzyć mocniej w Konfederację. Bo zwracam Wam uwagę, że ten plan polaryzacji głębokiej, że tutaj z jednej strony mamy obóz zdrady narodowej, jak lubi mówić Kaczyński, a z drugiej strony mamy obóz patriotyczny, to w momencie, kiedy Nawrocki z Cenckiewiczem normalnie współpracują z Kosiniakiem Kamyszem, z wiceministrem obrony narodowej Cezarym Tomczykiem i z Tuskiem, to trochę ta narracja pod tytułem obóz zdrady narodowej się sypie. A przecież ta polaryzacja właśnie, powtórzę jeszcze raz, obóz zdrady narodowej, ulubione słowa Jarosława Kaczyńskiego i obóz patriotyczny, To y, właśnie ten rodzaj polaryzacji miał zniszczyć Konfederację. To znaczy należało oskarżyć właśnie Konfederację o współpracę z obozem zdrady narodowej, bo jeżeli jest totalna wojna, jeżeli jest głęboki podział, to kto nie z nami, ten przeciwko nam, tak? I to miało właśnie mm, Konfederację gwałtownie osłabić. Póki co tak się nie dzieje. Tym bardziej, że PiS nie za bardzo ma takie instrumenty, żeby uderzać w rząd Donalda Tuska, a w szczególności we Władysława Kosiniaka-Kamysza, dlatego że jest oczywiste, że kwestie kontraktów zbrojeniowych, zakupu sprzętu wojskowego to są operacje na lata i bardzo dużo z nich przede wszystkim działo się za czasów PiSu, za czasów Mariusza Błaszczaka jako ministra obrony narodowej. W związku z tym wszystkie pretensje, no zazwyczaj jeżeli ktoś będzie kierował wobec Kosiniaka-Kamysza, to w dużej mierze łatwo je obrócić przeciwko PiSowi i wskazywać zaniechania tamtej ekipy. Ja zresztą uważam oczywiście, że Mariusz Błaszczak rozpoczął dozbrajanie polskiej armii. Oczywiście teraz opowiada rozmaite głupoty razem z Jarosławem Kaczyńskim, jak to obecna ekipa to zahamowała, bo to jest nieprawda, nie zahamowała. Więc tutaj oczywiście wszyscy się przerzucają rozmaitymi argumentami, ale w gruncie rzeczy ten proces dozbrajania polskiej armii jest kontynuowany. Oczywiście zawsze można stawiać pytanie, czy dostatecznie. Teraz jeszcze raz chcę wrócić, jakby zamknąć klamrą tę opowieść i jeszcze raz wrócić do jednej podstawowej kwestii. Niezależnie od tego, że dzisiaj PiS się kłóci z Konfederacją, to moim zdaniem, jeżeli taki będzie interes obu partii, to jednak one dojdą do porozumienia i stworzą koalicję. To jest ważne, żeby mieć tego świadomość i nie żyć takimi mrzonkami, że ta kłótnia będzie trwała wiecznie. Po prostu Kaczyński zaczął suflować oczywiście poprzez swoich ludzi taki, taką opowieść sprzedawano rozmaitym dziennikarzom, że PiS ma sondaże, wedle których będzie mógł samodzielnie rządzić. To jest oczywiście totalna bzdura. Takich sondaży nie ma. Po prostu Kaczyński przestraszył się, że taka opowieść, że już wiadomo, iż będzie rządził z Konfederacją, sprawi, że aparat pisowski y, osiądzie na laurach i przestanie tak naprawdę walczyć o dobry wynik w dwudziestym siódmym roku. Bo y, działacze tam w terenie mogą sobie pomyśleć tak, no dobra, no skoro mamy robić tę koalicję z Konfederacją, no to chyba się nie musimy specjalnie wysilać, bo generalnie mamy te trzydzieści procent, oni mają te dwanaście procent i spoko, jakoś jedziemy. Otóż Kaczyński tego nie chce. Kaczyński <laughs> chce, żeby Konfederacja, nawet gdyby musiała być koalicjantem dla PiSu, była jak najsłabsza, ponieważ no, generalnie Jarosław Kaczyński nie lubi się dzielić z nikim władzą i przeważnie zresztą tych swoich koalicjantów po prostu niszczył. I tu akurat Sławomir Mentzen, mówiłam to Wam w jednym z poprzednich odcinków, ma rację, że taką, taką politykę Kaczyński wobec swoich koalicjantów prowadzi, żąda bezwzględnej lojalności. I z tego punktu widzenia trzeba mieć świadomość, że te kłótnie są tylko chwilowe. One są obliczone na uzyskanie dobrego wyniku, a tak czy owak do takiej koalicji PiSu i Konfederacji może dojść, ponieważ w obydwu tych ugrupowaniach są takie siły, które do tego dążą. I warto też mieć świadomość w tym kontekście, dlaczego, co to może oznaczać dla Polski. Ostatni kryzys związany z inwazją dronów pokazał, że nasza współpraca z europejskimi sojusznikami z naszego punktu widzenia jest niezwykle ważna. To znaczy z Wielką Brytanią, z Niemcami, z Holandią, z Włochami, z Francją, z krajami skandynawskimi, bałtyckimi. Tymczasem polityka PiSu y, oznacza wojnę z dużą częścią Unii Europejskiej. To jest dla nas bardzo szkodliwe. Tak samo jak i szkodliwe jest to, że y, będziemy atakować Niemcy, żeby nam dawali reparacje. Reparacji żadnych nie dostaniemy, ponieważ myśmy tę sprawę zamknęli i od strony prawnej nie mamy na to szans. Mówią to nawet ci, którzy nie przepadają za Koalicją Obywatelską. Można by walczyć ewentualnie tylko o dodatkowe zadośćuczynienie dla ofiar drugiej wojny światowej. Ja nie mam nic przeciwko temu, żeby Niemcy to wypłaciły. Tyle tylko, że dzisiaj mamy zupełnie inne priorytety. Dla nas priorytetem jest dobra współpraca z naszymi europejskimi sojusznikami. Naprawdę trzeba wiedzieć, kiedy i co mówić, bo są sprawy ważniejsze. A tą sprawą najważniejszą jest Rosja, która nam zagraża. Reszta ma stosunkowo mniejsze znaczenie. Tymczasem rządu, rząd PiSu i Konfederacji to jest tak, wojna z Europą, która nam w tej chwili pomaga najbardziej skutecznie, bo Donald Trump się od nas dystansuje, twierdzi, że być może to była pomyłka, że drony rosyjskie wleciały na terytorium Polski, choć dobrze wiemy, że to żadna pomyłka nie była. Więc bardziej <laughs> sprawdzili się w tej chwili nasi europejscy sojusznicy i polityka PiSu i Konfederacji walki z całą Unią Europejską będzie dla nas totalnie szkodliwa. Jeśli chodzi o dobre relacje z Donaldem Trumpem, to proszę bardzo, mamy Karola Nawrockiego, on jeszcze długo będzie prezydentem, niech on o te y, dobre relacje dba. Musimy grać wszystkimi kartami, i tymi kartami dobrych relacji z naszymi sojusznikami europejskimi, i tymi kartami jak najlepszych relacji ze Stanami Zjednoczonymi, niezależnie od tego, co Donald Trump czasami wygaduje. Więc tutaj naprawdę ten układ zdominowany właśnie przez tą antyeuropejską prawicę, która stawia tylko na Trumpa, sojusznika dzisiaj wysoce niepewnego, jest dla Polski bardzo złą perspektywą. I warto sobie zdawać z tego sprawę i za bardzo nie wierzyć w to, że Konfederacja z PiS-em poróżnią się na wieczność. Oni w którymś momencie na zasadzie mm, pragmatyzmu będą chcieli się z, mm, dogadać i będą chcieli razem rządzić, jeżeli nie będzie innego wyjścia. Więc nie łudźcie się. Taki układ, moim zdaniem, zaburzający tę równowagę relacji z Europą i relacji ze Stanami Zjednoczonymi, będzie dla Polski bardzo niekorzystny, no chyba że PiS zmieni swoją politykę i Konfederacja zmieni swoją politykę. Bardzo bym oczywiście tego chciała, aczkolwiek nie za bardzo w to wierzę. Bardzo Wam dziękuję za polubienia, subskrypcje i komentarze. Na niektóre mm, czasami odpowiadam, na tyle, na ile pozwala mi y, czas. Oczywiście dziękuję osobom, które za pomocą Patronite wspierają mój kanał, bo to mi pozwala finansować jego techniczną obsługę. No i oczywiście zachęcam Was do śledzenia kolejnych komentarzy. Do zobaczenia.